Tati!
<laughs> Ptaszku! Potrzebujemy pomocy Tati. O! O! Tati! Misifu? Nie ma ich tutaj.
La la la, la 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 la, la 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 la.
<laughs> O, o, jak miła.
O! <laughs> O!
<laughs>
<laughs> Twój też jest bardzo interesujący. O!
O, Tati!
Nie ma jej tutaj.
<laughs>
Co się stało, Lili?
Myślę, że ptaszek potrzebuje pomocy. Znajdźmy pana Morninga. Ach, ach, ach. Nie dam już rady, Tati. Rozchmurz się, Misifu. Już prawie jesteśmy. Chyba ty. Nadal jestem na dole. O, jesteśmy na miejscu. Nie pocieszasz mnie, Tati. O, wiem. Kto Misifu zna, dobrze wie, że gra i wyjdzie tu raz dwa. Serio? Wyciągnij swoją magiczną różdżkę i pomóż mi z resztą trasy. Ach, no dobrze. Tres, tris, tras, Misifu nasz pojawił się wraz. O, <laughs> bardzo dobrze sobie poradziłeś. <laughs>
Witamy w magicznym cyrku.
O, wielki czarodziej, co tu robisz?
Jestem odpowiedzialny za cyrk. Czemu nie skorzystaliście z windy?
O, hmm. Pomyślałam, że fajnie byłoby trochę poćwiczyć. <laughs>
Naprawdę? To całkiem sporo ćwiczeń. Tak czy siak przedstawię was czarodziejowi akrobacie. Chociaż pewnie już się znacie.
O, hmm?
Oto magik, prababcia akrobatka.
O. <laughs> O. <laughs> Co teraz zrobisz? O, <laughs> o, o. <laughs> O, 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 o. O. <laughs> Z czego się śmiejecie?
<laughs>
O, myślę, że powinieneś zobaczyć się w lustrze. Aha. <laughs> Aj, hopsio. A. O, dokąd poszła?
Zobaczysz.
O, tak. <laughs> O, wow! Wyglądam po prostu bosko. Niezły ze mnie przystojniak. <laughs> O, patrzcie!
O! O, o, o. Dlaczego nikt nie korzysta z windy? Potrzebujemy pomocy, Tati. Ptaszek zjadł prehistoryczną magiczną roślinę i jest bardzo chory.
O! Musimy poszukać lekarstwa. Ptaszku. <laughs> O nie, nie mam swojej magicznej księgi. Bez obaw, Tati. Poszukam jej. Aha. O, to nie jest to. Mm-mm. Hm. O, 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 oha, mam cię. Pobudka, malutki. Potrzebujemy twojej pomocy.
Aha, aha. Co potrzebujesz wiedzieć?
O, aha.
O, biedactwo. Poszukam lekarstwa. O, o, <laughs> tu jest.
O, przeczytam ją. Aby uratować ptaszka, musisz zebrać następujące przedmioty. Magiczny kociołek.
O, to jest bardzo łatwe.
Mm. Trzy pokolenia czarownic i jeden czarodziej.
Dobrze. Czarodziejem jestem ja, a tu mamy dwa pokolenia czarownic. Tati i Lili to jedno, prababcia to drugie, ale brakuje nam jednego.
Babcia!
O, co się tu dzieje?
Potrzebujemy twojej pomocy.
A, mhm. <laughs>
Futro królika.
Mm, auć!
Ślina prehistorycznego komara i magiczne proszki jednorożca.
O, a, o. <laughs> A.
O, a, aha.
O!
Księżyc. Słońce.
Gwiazdy!
Planety.
Zebraliśmy się przy tym kotle, żeby ptaszek obudził się z wiecznego snu. Przynieś ptaszka, komarze. O?
Aha! Pobudka, ptaszku.
O, ptaszku! <laughs> O! Ptaszek!
Ptaszku! Ptaszek!
Ptaszek!
<laughs>